Nie warto, nie ma to najmniejszego sensu toczyć żadnych polemik i dyskusji w dyskusjach internetowych, na blogach, Facebooku, czy gdzie jeszcze zaznaczamy swoją obecność. Szczęść Boże, ksiądz Zbigniew Paweł Maciejewski, 19 kwietnia 2021 rok. Jutro zatem kończę 56 lat. Myślę, że to już ładny wiek. Nie wszystkim było dane dożyć. Pytanie, ile jeszcze mi zostało. Niezależnie ile zostało, myślę, że przyszedł już czas na sformułowanie pewnych tez. Wzorem Piotra Bałtroczyka, ale może traktując rzecz bardziej poważnie, chciałbym sformułować i podzielić się z wami pewnymi, mam nadzieję, mądrościami, które nie daję po to, żeby je łatwo przyjąć, ale daję je po to, żeby przynajmniej nad nimi pomyśleć, zastanowić się. Ja uznaję ich wartość, trzymam się ich, może nie zawsze konsekwentnie, nie zawsze się to udaje, ale są one dla mnie pewnymi drogowskazami. Uzbierało się trochę już tych tez, ale chciałbym rozpocząć tak bardzo delikatnie, bo tezy są różne, o różnym ciężarze gatunkowym. Zatem zacznijmy od takiej bardzo prostej, prozaicznej tezy dotyczącej życia codziennego. Nie warto, nie ma to najmniejszego sensu toczyć żadnych polemik i dyskusji w dyskusjach internetowych, na blogach, Facebooku, czy gdzie jeszcze zaznaczamy swoją obecność. Dlaczego? Dlatego, że jeszcze świat nie znał i nie zna przypadku i chyba nie pozna, żeby ktoś kogoś w takiej dyskusji do czegokolwiek przekonał. Zatem jest to takie próżne młócenie czasu, który to czas lepiej wykorzystać na coś innego. Na to, żeby się wyspać, na to, żeby odpocząć, na to, żeby coś poczytać, na to, żeby coś napisać, na to, żeby pójść na spacer.
Jest tyle, tyle rzeczy mądrzejszych, roztropniejszych niż naparzanie się w komentarzach, że naprawdę nie warto się naparzać. Czy tylko dlatego, żeby moje było na wierzchu, czy tylko dlatego, żeby mieć rację. Nie o to chodzi. Te dyskusje internetowe bardzo często urągają wszelkim standardom dyskusji. Czytałem kiedyś tekst, w której przywoływano jako pewien wzorzec dyskusje średniowieczne, gdzie stający do dyskusji przedstawiali swoje tezy, ale jeżeli ktoś chciał skrytykować czyjąś tezę, polemizować z nią, to jego obowiązkiem było najpierw streszczenie tej tezy i uzyskanie u swojego przeciwnika akceptacji, że to streszczenie jest adekwatne do tego, co dana osoba chciała wyrazić. Bardzo często polemizujemy i krytykujemy z poglądami, których nie ma nasz, nazwijmy to, przeciwnik. Kilka dni temu umieściłem krótki filmik na temat moich motywów, dla których nie chcę przyjąć szczepionki. Te motywy były, wydaje mi się, jasno wyrażone. Pierwszym z nich była autentyczna chęć ustąpienia innym, którzy chcą taką szczepionkę dostać jak najszybciej. Druga rzecz jest trochę już nieaktualna, bo okazało się, że rząd odszedł od zasady, że szczepiony, przynajmniej w tej normalnej kolejce, nie może sobie wybierać szczepionki. Teraz ponoć może. Choć nauczyciele na przykład, do niedawna byłem nauczycielem, takiej możliwości młodsi nauczyciele nie mają. Ale to nie były najważniejsze motywy tego, dlaczego się nie szczepię. One są zresztą takie przemijające. Wreszcie kolejka się skończy, wreszcie będzie tych szczepionek potąd, że można sobie wybierać w każdym tygodniu inną. Ale pozostanie zawsze ten trzeci, najważniejszy motyw, mianowicie taki, że będą ludzie, którzy z różnych względów nie będą chcieli się zaszczepić. I powiedziałem wyraźnie, że nie interesuje mnie, czy to, co oni zrobią, czy co oni robią, podejmując taką decyzję, jest mądre czy niemądre, dobre czy złe, jakie są pobudki, czy ulegli spiskowi jakiemuś, czy są to jakieś względy religijne, wydumane czy rzeczywiste. Mnie to nie obchodzi. Obchodzi mnie, że tacy ludzie będą i będą żyć w nieustannej presji otoczenia, rządu, różnych grup, osób prywatnych, Facebooka, który pod każdym wpisem, gdzie pojawi się szczepionka, dolepi link do zasobów szczepionkowych internetu. I będzie to grupa uciskana, grupa, której będzie się chciało pozbawiać praw, której nie będzie wolno zrobić tego czy tamtego. Ja w trosce o tę grupę, o to, żeby nie zostali sami, chcę do nich dołączyć. Zapewne, tego nie powiedziałem wprost, ale statystycznie zapewne lepiej się zaszczepić, choć któż z nas to wie? Nie wiemy tego. Jeżeli ktoś mówi, że wszystko jest jasne i oczywiste, no to też ewidentnie nie ma racji. Nie wypowiadałem się na temat skuteczności szczepionek jakichkolwiek. Ja się na tym nie znam i pewnie nikt z nas się na tym nie zna. To jest tylko kwestia zaufania do tych, którzy nam taką szczepionkę proponują. Ale co mają zrobić ludzie, którzy żyją na tym świecie i nie mają kompletnie zaufania do nikogo? I mają jednocześnie dowody, dla których zaufanie wyrażone wcześniej przy różnych okazjach nadszarpnęło to zaufanie, bo zostali wykiwani, tak mogę powiedzieć najprościej, przez ludzi władzy, przez koncerny farmaceutyczne, przez rządy, przez grupy jakiegoś nacisku. To nie musi być wina danej osoby, że nieufnie traktuje takie czy inne propozycje. Dlatego pozwólcie mi zwyczajnie być z tymi ludźmi. Jeżeli chcecie, przekonujcie też tych ludzi do swoich racji, ale nigdy nie korzystajcie z siły. Pojawiały się też takie informacje, właśnie wpisy, komentarze, co jest ważniejsze, zdrowie czy wolność? No właśnie, to jest kwestia pewnych zasad. Są osoby, dla których ważniejsze będzie zdrowie niż ich wolność, ale będą też osoby, dla których ważniejsza będzie wolność niż zdrowie, niż nawet życie. I trzeba to uszanować. Zwyczajnie. Mają do tego prawo. Nie można im zabierać podstawowych praw, możliwości wychodzenia z domu, pójścia do kina, pójścia do siłowni, przenocowania w hotelu, pójścia do restauracji, gdziekolwiek.
Z tego i tylko z tego względu dołączam do tej grupy. Zapewne pod tym filmikiem pojawią się znowu jakieś komentarze. Niektóre z nich czytam. Może staram się nawet wszystkie, bo wymaga tego może szacunek wobec tego, kto poświęci jakiś swój czas na to, by cokolwiek napisać. Choć poziom niektórych komentarzy naprawdę jest mocno żenujący. Jeżeli ktoś w odpowiedzi na mój poprzedni film napisał, a ziemia jest płaska, no to czego można wymagać ode mnie? Czy ja mam podejmować jakiś wysiłek znajdowania porozumienia, jakiejkolwiek polemiki, dialogu? Żyj, człowieku, ja ci nie przeszkadzam, ale ty pozwól żyć innym. Może jeszcze tytułem takiego pewnego aneksu. Mocno nie przepadam za świadkami Jehowy. Traktuję ich z wielką powściągliwością, ale pozwalam im żyć. Pozwalam im żyć według swoich przekonań. Teraz się chyba coś zmieniło w ich doktrynie, ale były na pewno czasy, kiedy bardzo mocno przestrzegali swoich członków, samych siebie przed transfuzją krwi. To były ich religijne przekonania. Ja uważam, że ktoś, kto w pewnych okolicznościach odmawia sobie transfuzji krwi, działa ewidentnie na swoją szkodę. Działa też ewidentnie na szkodę swoich dzieci, które są pod jego opieką, ale to są ich religijne przekonania. I trzeba te religijne przekonania uszanować. Bo co możemy zrobić innego? Zabrać świadkom Jehowy chore dziecko po to, żeby dokonać transfuzji krwi, po to, żeby uratować życie, a zgwałcić sumienie i przekonania? Nie zachęcam do komentarzy, zachęcam do pomyślenia.